Daj mi minutę, a powiem Ci, jak powinien wyglądać trening przygotowania fizycznego dla zawodnika M M A. Pamiętajmy, że podczas przygotowania zawodnika musimy skupić się na wielu elementach, nie tylko pracy w stójce, ale też pozycjach niskich, takich jak leżeniu lub klęku. Dodatkowo musimy wykonać różny rodzaj pracy, nie tylko pracować nad siłą ogólną, ale nad dynamiką, mocą czy wytrzymałością. Dodatkowo podczas programowania treningu musimy skupić się na wielu elementach podczas jednej jednostki treningowej, dlatego warto przeplatać siłę, siłę izometryczną wraz z ruchami dynamicznymi. Dlatego będziemy tutaj stosować różny procent ciężaru maksymalnego, tempo wykonywania ćwiczeń także będzie się różniło oraz będziemy łączyć kilka elementów w jedno ćwiczenie. Przykładem takiego ćwiczenia będzie przysiad ze sztangą na barkach, gdzie ruch w dół będziemy wykonywać powoli i będziemy starać się jak najbardziej dynamicznie wyjść w górę. Pamiętajmy, że zawodnicy będą walczyć w różnych pozycjach, dlatego musimy łączyć kilka elementów podczas jednego ćwiczenia, na przykład spięcie izometryczne wraz z dynamicznym ruchem kończyn dolnych. Dlatego warto wrzucić trening ćwiczenia, w których będziemy coś ściskać rękami i wykonywać dynamiczne ruchy nogami. Ćwiczenia, które wybierzecie, muszą być dopasowane do charakterystyki dyscypliny, którą trenujecie, ale także do słabych elementów, które chcemy poprawić u zawodnika. Dlatego jeżeli ktoś ma większy problem w pracy w parterze, powinniśmy trenować w pozycjach niskich z komponentą ćwiczeń izometrycznych. Natomiast jeżeli ktoś chce poprawić stójkę, powinniśmy skupić się bardziej na dynamice w pozycjach wysokich. Ale nie zapominajmy o przekrojowości treningu, który musi być dopasowany do naszego zawodnika. Dlatego jeżeli Ty chcesz polepszyć swoje wyniki sportowe, stać się lepszym zawodnikiem, napisz do mnie wiadomość prywatną, powiem Ci, jak to zrobić.